Proszę Państwa, ja myślę, że dzisiejsze spotkanie jest najlepszym dowodem na to, że rozmawiać trzeba. I mam nadzieję, że dzisiejsze i jutrzejsze spotkanie przyniesie dla naszego zawodu nowe otwarcie. Potrzebujemy rozmowy i to jest niezaprzeczalna rzecz. Świat zmienia się wokół nas w takim tempie, że musimy w jakiś sposób reagować na otaczające nas zmiany. I musimy w moim odczuciu mówić, jakich zmian i jak chcemy dokonywać tych zmian. Mamy do przedyskutowania bardzo wiele problemów i musimy o tym rozmawiać, bo tylko spotykanie się i rozmawianie wyznaczy nam nowe kierunki naszego działania naszego zawodu. Jak popatrzymy na inne zawody prawnicze, adwokatów, radców, komorników, oni się niezwykle dynamicznie rozwijają. Natomiast ja mam wrażenie, że my zatrzymaliśmy się w jakimś punkcie i kręcimy się w kółko. Nie wiemy, w którą stronę mamy iść. I mam nadzieję, że to dzisiejsze spotkanie da odpowiedź na to pytanie i że będziemy się spotykać cyklicznie, bo nie zawsze jest potrzeba ogromnego, y, uroczystego kongresu, żeby rozmawiać o sprawach żywotnych dla każdego notariusza, dla naszego zawodu. I myślę, że dzisiejsze, jutrzejsze spotkanie da odpowiedź na to, w jakim kierunku ten notariat ma y, zmierzać.